Dzień dobry, Joanna Głowacka, Telewizja A T V. Jesteśmy dzisiaj na targach Vivelo na Stadionie Narodowym w Warszawie, a ze mną jedna z pisarek, Monika Koszewska. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
E, Moniko, powiedz nam o swojej twórczości. Jaki rodzaj literatury tworzysz?
Dotychczas stworzyłam literaturę dla dzieci, książki obyczajowe, kryminały i książki na faktach, między innymi o Krystynie Skarbek, agentce wywiadu brytyjskiego, a teraz kończę pisać książkę o Andrzeju Kowerskim, partnerze Krystyny Skarbek. Premiera prawdopodobnie we wrześniu. Ale zaskoczyłam moich czytelników, ponieważ w przyszłym tygodniu będzie premiera i na targach mam przedpremierowo książkę dla dzieci.
O.
I również na faktach. Bo bohaterem tej książki jest mój pies, biały owczarek szwajcarski Toady. I Toady opowiada nam, dorosłym i młodym czytelnikom, o swoim życiu, o tym, jak szczeniak się zachowuje, jak się urodzi, o swoich przygodach w Sopocie i w Gdańsku, w Dolinie Radości i o całym życiu psim i jak pies spostrzega nas ludzi.
Mhm. Czyli też dla fanów zwierzaków, których mamy w Polsce naprawdę dużo.
Tak, dorośli już, kilka osób dorosłych czytało tą książkę przedpremierowo, e, z wypiekami na twarzy.
To wspaniale, wiem, że przyjechałaś do nas specjalnie z Sopotu właśnie. E, powiedz mi, jak długo piszesz? Kiedy wydałaś swoją pierwszą książkę i czy zawsze wiedziałaś, że, e, czułaś, że to w sercu ci gra, że chcesz napisać własną książkę, czy to taki pomysł był spontaniczny raczej?
E, piszę książki od czterech i pół roku. E, w sierpniu będzie pięć lat, jak piszę książki. Cztery lata temu wydałam swoją pierwszą książkę. To jest moja jedenasta książka, we wrześniu prawdopodobnie dwunasta. E, od dziecka chciałam pisać książki, tylko praca w korporacji nie pozwalała mi na realizację swojego marzenia, a później prowadzenie własnego biznesu, rozkręcanie go też nie pozwalało na realizację swojego marzenia, ale jak już zauważyłam, że mój biznes jest na tyle samodzielny, że mogę się skupić na sobie i na realizacji własnego marzenia, to zaczęłam jego realizować.
Mhm. No to wspaniale, nie ma nic piękniejszego niż realizacja własnych marzeń. E, powiedz nam, Moniko, wydawnictwo też twoje własne, tak?
Tak, pierwsze książki Kiedyś nadejdzie ten dzień i nadszedł ten dzień wydawałam z wydawnictwem tradycyjnym, ale ja przez czternaście lat byłam dyrektorem działu sprzedaży i marketingu w największej grupie I T w Polsce.
Mhm. Mhm.
I jak zobaczyłam, jak działa wydawnictwo, poznałam to od podszewki, to stwierdziłam, że muszę się tym zająć osobiście.
Mhm.
I od półtora roku mam własne wydawnictwo i przez półtora roku wydałam jedenaście książek.
To naprawdę robi wrażenie sporo i rozumiem, widać, jak opowiadasz to z pasją, że rzeczywiście to jest e, coś, co kochasz i rozumiem, że raczej nie przestaniesz pisać, czyli do, już jedenaście książek, mówisz, ta dwunasta, myślę, że jeszcze drugie tyle przed tobą.
E, tak, nie przestanę pisać, tym bardziej, że te czytelnicy chcą więcej i więcej. Teraz bardzo dużym powodzeniem cieszy się książka Na skraju przepaści, gdzie główna bohaterka Ewa jest radcą prawnym i jest alkoholiczką. I czytelniczki pytają się o drugą część. W zeszłym miesiącu dwukrotnie dokonywaliśmy dodruku tej książki. E, czytelniczki, które czekają na, na skraju przepaści, czyli na próbie powrotu z nad przepaści, e, polecam im Naiwną. Po przeczytaniu Naiwnej pytają się o drugą część Naiwnej, której tytuł będzie W kręgu naiwności. Więc tematów jest wiele. E, Andrzej Kowerski to też nie jest ostatnia książka historyczna, którą piszę, e, bo pisząc nawet książkę o Andrzeju Kowerskim, natrafiłam na innych bohaterów zapomnianych historycznie, o których uważam, że warto napisać.
Nie no, to już jak fani pytają o kolejne części, to jest naprawdę dobrze, więc to jest, to jest coś pięknego.
Tak jak wcześniej wspomniałam, moja przygoda z pisaniem zaczęła się od Kiedyś nadejdzie ten dzień. Później nadszedł ten dzień, a później przeminął i myślałam, że to już będzie koniec, będzie trylogia. Ale czytelnicy pytali się o kolejną część, więc powstał nowy dzień. No teraz o zgrozę pytają się o kolejną część, piątą, tylko nie wiem, jaki będzie tytuł.
No, to na pewno się wkrótce dowiemy. A tak jeszcze na koniec zapytam, e, pomijając już e, twoją twórczość, czy ty jesteś e, fanką konkretnego gatunku, czytasz też książki innych autorów?
Ja czytam książki historyczne. Czytam bardzo dużo książek historycznych, książek e, szpiegowskich. E, bardzo lubię historię drugiej wojny światowej. E, jest bardzo ciekawa i bardzo mało osób się nią interesuje. Przynajmniej ja spotykam takich czytelników, którzy się nie interesują, a po przeczytaniu książki Niepokorna, niezłomna Krystyna Skarbek zaczynają się interesować drugą wojną światową i zaczynają rozwijać sobie we własnym zakresie tematy, które, o których ja wspomniałam w mojej książce.
No to wspaniale, to nie ma nic pięknego niż czytanie, więc praktykujmy to, proszę Państwa, czytajmy książki, zarówno te w wersji tradycyjnej, papierowej, też jest możliwość wersji audio. Właśnie tutaj też zapytam, czy też a w wersji audio powstaną Twoje książki lub być może już są?
Są. Niewinni ponoszą kary i kara dosięgnie każdego są audiobooki oraz mojej ostatniej komedii, której premiera była w listopadzie, W świecie absurdu, która jest naprawdę absurdalnie śmieszna.
To wspaniale. Gdzie możemy Cię znaleźć w social mediach, Twoje książki? Czy są dostępne w księgarniach, czy tylko online?
W social mediach można mnie znaleźć pod Monika Koszewska, autorka, na Facebooku i na Instagramie.
Moje książki są dostępne na mojej stronie monika koszewska kropka p l, tam można nabyć z dedykacją i z autografem oraz we wszystkich księgarniach, w tym w Empiku, na lotniskach. Wszędzie tam, gdzie są książki, są moje książki.
No to wspaniale, to zapraszamy do zakupu książek autorki Moniki Koszewskiej. Ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję również Państwu za uwagę i Tobie za rozmowę.
Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy.